Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mistrz i Uczeń. Będziemy dzisiaj rozmawiać o bardzo ważnym i pięknym temacie, czyli o małżeństwie. I o nim opowiedzą nam Państwo Lucyna i Robert Łoch. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Co się zmienia po ślubie?
No to na pewno dużo się zmienia. To tak przed ślubem, no to jesteśmy tylko dla siebie. To tu przychodzi nowa osoba ukochana i no, odkrywamy siebie. No, po prostu no, tak znajomość taka narzeczeńska, to byliśmy tylko ze sobą tak na chwilkę, w takich krótkich chwilach, w radościach takich krótkich, a teraz przebywamy już cały czas ze sobą i teraz mamy możliwość właśnie poznać się. I taki właśnie to jest czas odkrywania drugiej osoby, to poznawania chyba. To jest chyba najważniejsze na początku, żeby mimo że kochamy tą osobę, ale nie znamy ją naprawdę, bo jednak wydaje się, że te wnętrze każdego człowieka, no to jest takie troszkę skryte, tak? I my musimy to właśnie w małżeństwie odkrywać, między właśnie małżonkami ta więź musi trwać i musimy się odkrywać na nowo.
Tak, no przede wszystkim jesteśmy 24 godziny na dobę. <laughs> Na początku widujemy się tylko chwilę, więc może się wiele rzeczy ukryć niestety przed sobą, tak? Natomiast jak jesteśmy cały czas ze sobą, no to na pewno wychodzą takie rzeczy, że czasem nas to zdenerwuje, czasem niepotrzebnie się jakoś tak wybuchniemy. No też musimy pracować nad tym, prawda? No, takie jest nasze życie, że musimy cały czas każdego dnia starać się dbać o tą miłość, pielęgnować ją, prawda? Żeby przez całe życie nam było ze sobą dobrze.
No bo czasem przychodzi taki moment, że przestajemy dbać, nie tyle dbać, ile starać się może o osobę ileś tam lat po ślubie. Jak z tego wyjść? I dlaczego tak się w ogóle dzieje?
Znaczy mnie się wydaje jako kobiecie, że czasem sobie tak myślimy, to znaczy może akurat ja nie, ale są takie osoby pewno, które sobie myślą, a to jak już mam tego swojego męża, to już nie muszę tak dbać o siebie, prawda? A tu właśnie nie. Zawsze to powtarzałam i <laughs> będę powtarzać, że jeżeli jesteśmy już w małżeństwie, to tym bardziej musimy dbać o siebie. Przede wszystkim, bo ważna jest ta atrakcyjność fizyczna, ale też ważna jest ta atrakcyjność duchowa, żeby po prostu starać się Dbać o siebie fizycznie, żeby po prostu tam o fryzurę sobie zadbać, o makijaż i tak dalej. Nie tylko jak się wychodzi z domu, <laughs> ale też jest ważne, żebyśmy po prostu w domu dbali o siebie, żeby się po prostu podobać temu swojemu współmałżonkowi, prawda? I też jest ważne my jako kobiety, żeby po prostu dbać o tego swojego małżonka, czy po prostu kupić mu jakąś nową koszulę, czy po prostu zadbać tego niego wizualnie też. Ale ważne jest, tak jak mówiliśmy też o to dbanie duchowe, żebyśmy po prostu się wspierali wzajemnie w tym dążeniu do świętości.
No ważne jest właśnie dla mężczyzny też, że to postrzeganie właśnie żony, no to takie, można powiedzieć, celebrowanie jej piękna, nie? Bo w małżeństwie to wiadomo, staramy się, ubieramy się, jesteśmy atrakcyjni dla siebie i to jest właśnie wyzwanie w małżeństwie, żeby to podtrzymać cały czas, to, żeby być dla siebie atrakcyjnym, budować te relacje właśnie, żeby się dla siebie być coraz piękniejszym i żeby nie zatracić to, wiadomo, przychodzą dzieci, problemy, to jest taka pokusa, że zostawić to, no teraz są inne, to już atrakcyjność może nie jest tak ważna, a to jest całe małżeństwo, ta atrakcyjność właśnie jest ważna, bo to są nasze relacje, to jak nie będziemy dbać o siebie, no to jest, to często się tak spotyka, że małżonkowie odsuwają się od siebie i tracą tą taką wzajemną nić właśnie porozumienia, a ta atrakcyjność właśnie podtrzymuje. Szczególnie to ważne, jak my teraz mamy doświadczenie, że dzieci nam uciekają z domu, no to zostajemy sami, no to teraz to procentuje między nami. To można by powiedzieć, że to najszczęśliwsze teraz nasze dni takie, że dla siebie, że jesteśmy cały czas dla siebie i z radością wracamy z pracy, bo jest ta moja ukochana i że możemy razem wspólnie to przeżywać. To.
Ale to właśnie chodziło o to, że cały czas budujemy tę relację, tak? Że to nie jest tak, że teraz, bo to mówię, od samego początku naszego małżeństwa staraliśmy się o to, żeby być dla siebie, no jako ukochani, prawda? Żeby pielęgnować.
No to kosztowało to trochę pracy naszej, bo wiadomo, wnosimy ze swoich domów różne i złe nawyki i to takie właśnie przez tą wspólną rozmowę, rozwiązywanie tych problemów, no takie szukanie wspólnego ja, no żeby to troszkę trzeba oddać z siebie i ofiarować to żonie.
I wzajemnie. <laughs>
No właśnie, a jak pojawi się kryzys w małżeństwie, to jak z niego wyjść? Czego się zaczepić trochę?
Wydaje mi się, że podstawową sprawą, taką, którą żeśmy nawet po prostu ze sobą rozmawiali, to jest po prostu rozmowa. To jest, żeby te wszystkie trudne rzeczy, które są w małżeństwie, a są, no niestety jest tak, że tak jak mówiliśmy, wchodzimy z różnymi temperamentami, z różnymi nawykami, więc podstawa to, żebyśmy po prostu usiedli, porozmawiali szczerze ze sobą, żebyśmy sobie po prostu wyjaśnili. No czasem są też takie sytuacje, że nie możemy sobie sami pomóc, prawda? Tylko no, musimy czasem szukać tej pomocy na zewnątrz, czy jakiś mediator, czy po prostu jakiś psycholog, czy ewentualnie jakiś zaufany kapłan.
No ale podstawowa sprawa to, żebyśmy wspólnie porozmawiali, dlaczego jest ten problem. Co takiego się wydarzyło, czego żeśmy nie powiedzieli sobie, że po prostu wyszedł taki konflikt, prawda?
Czasami to są małe szczegóły nawet, tylko że są po prostu zatajane i po prostu nie wybrzmiewają. I to później rodzi problemy, bo się to nawarstwia wszystko i taki drobny problem od razu trzeba rozwiązywać i żeby sobie od razu wyjaśnić to, bo to nic chyba tak nie dzieli małżonków jak jakieś tajemnice między sobą i tam ukrywanie jakichś sytuacji z codziennego życia, to musimy mieć pełne zaufanie do siebie i dlatego chyba tak nie mieliśmy takich większych chyba w naszym małżeństwie takich kryzysów, bo tylko wiadomo, to sprzeczki zawsze jakieś mogą, wynikają z takiego dnia codziennego, bo każdy przychodzi z pracy czy zdenerwowany, to trafiają się różne sytuacje, ale to się szybko rozwiązuje, tak żeby nie kłaść się spać niepojednanym. To jest najlepsza recepta, żeby <laughs>
Jak to mówił papież Franciszek, nie możecie rzucać talerzami, ale po prostu pojednajcie się zawsze przed tym.
nie z naszymi problemami nie usypiać.
Znaczy,
To.
ja myślę, że tutaj jeszcze ja bym do tego dodała tyle, że na pewno bardzo ważna jest wspólna modlitwa. Naprawdę my wchodząc do małżeństwa jako narzeczeni obiecaliśmy sobie, że będziemy się starali modlić ze sobą i naprawdę możemy to powiedzieć z czystym sercem, mając już prawie w tym roku 30 lat małżeństwa, będziemy obchodzić w październiku rocznicę naszą, że po prostu codziennie, jeżeli jesteśmy tylko wspólnie w domu, bo no, pracujemy na zmiany, więc nie zawsze jest taka możliwość, ale jeżeli jesteśmy wspólnie w domu, to po prostu modlimy się. Wydaje mi się, że też Pan Bóg po prostu jest takim, no może złe słowo, mediatorem, ale po prostu On nam pomaga w tym wszystkim, żebyśmy jakoś tak umieli ze sobą porozmawiać, przebaczyć sobie.
No tak, bo w modlitwie się najlepiej chyba, takiej właśnie spontanicznej, gdzie się człowiek tak modli od serca, no to tak się poznaje współmałżonka chyba. Wtedy się rodzi taka otwartość też między małżonkami, bo się czuje tego współmałżonka i to właśnie procentuje w takich codziennych sprawach, że później przyjdzie jakiś problem, czy z dziećmi, czy z naszą sytuacją jakąś, to łatwiej nam jest to rozwiązać, bo możemy się to razem pomodlić, możemy to wszystko rozwiązać na takiej stopie właśnie spokojnej. To.
No właśnie, a na czym polega takie uzupełnianie się w małżeństwie właśnie w takich codziennych sytuacjach? Jak to wygląda u Państwa?
No u nas tak było, że właśnie też jakoś tak robiliśmy sobie tak, że każdy miał jakiś podział swoich obowiązków, ale była też taka sytuacja czasem, szczególnie jak były dzieci małe, prawda, że no przychodziło się z pracy, to też zmęczony i właśnie jeżeli są dobre te relacje między małżonkami, między nami, prawda, no to widzimy, że widzę, że ty jesteś dzisiaj zmęczony, więc połóż się, odpocznij sobie, a ja na przykład zrobię to czy tamto, prawda, po prostu sama się oferowałam. Też tak żeśmy <laughs> śmialiśmy się, że no faktycznie kobieta ma jakiś tam podział obowiązków, że na przykład pranie, prasowanie, tam gotowanie, nie? A mąż na przykład w tym czasie może wyjść z dziećmi na spacer, czy po prostu pobyć z tymi dziećmi.
Ważne jest to, żeby po prostu patrzeć na siebie, bo patrząc na swojego współmałżonka, to widzimy, że on jest na przykład dzisiaj zdenerwowany, że czasami faktycznie lepiej zamknąć usta w tym momencie, że nie odezwać się. Czy nami, kobietami, ciągle rządzą hormony, powiedzmy przed okresem, prawda, przed miesiączką, więc też nasz mąż, jeżeli zna nas, to wie, że dobrze, dzisiaj po prostu odpuszczę, zejdę z drogi, tak?
Dzisiaj muszę odpuścić. No ale to właśnie taka znajomość z małżonka i wiadomo, każdy ma te swoje zdolności bardziej, któreś co lubi robić, co tego, to ale ważne, żeby sobie tak podzielić właśnie między sobą, że co lubię, to robię chętnie. No wiadomo, że nie ograniczamy się do tego, ale w razie potrzeby, no to wykonujemy, co nam... Nie trzeba prosić, nie trzeba mówić proszę cię, zrób mi to, tylko wystarczy uśmiech i zrobisz to dla mnie.
Czasem to domyślenie się, tak?
Nawet się domyślić, tak.
<laughs>
Taką z mowy ciała nawet, to, że to już się tak człowiek już po prostu dogrywa ze sobą, że już rozumiemy się nawet nie, czasami bez słów.
Tak.
No.
A właśnie, jakbyście Państwo mieli wybrać jedną rzecz, która jest najpiękniejsza w małżeństwie, to jaka by to była?
No to tych rzeczy dużo, ale takie najpiękniejsze, no to dla nas chyba w małżeństwie to było narodziny chyba pierwszego dziecka, bo mieliśmy problem
Mieliśmy po prostu, poronienie było i faktycznie
poronienie i później tak faktycznie staraliśmy się długo, szukaliśmy przyczyny, był to dla nas taki trochę trudny czas, musieliśmy się właśnie wspierać. To nas właśnie tak zbliżyło bardzo do siebie, bo wspieraliśmy się razem, szukaliśmy przyczyny, co, dlaczego, takie różne wiadomo, przychodzą pytania. No ale później wszystko się ułożyło dobrze z pomocą Bożą i to właśnie to pierwsze dziecko to taka była radość właśnie, owoc naszej miłości, no to tak, no bo to już wiadomo, następne już narodziny, no to już człowiek jest już taki, wie już o co chodzi, doświadczenie się ma, a to pierwsze właśnie taka, no to taka radość właśnie, że nowy człowiek, owoc naszej miłości, no to chyba
takie scementowanie naszego związku małżeńskiego też, tak? Troszkę doświadczenia się już ma, prawda? <laughs> Tak. Naszej miłości. Ale i myślę, że też takie obdarowanie siebie, to znaczy takie bycie ze sobą po prostu na dobre i na złe, to jest też takie ważne w małżeństwie według mnie.
tak, że takie pełne zaufanie dla siebie i radość z tego wspólnego przebywania ze sobą, to chyba przez całe to nasze małżeństwo to jest, nam towarzyszy, że czujemy się po prostu razem dobrze.
Tak.
<laughs>
A no to właśnie jakie rady, żeby czuć się razem ze sobą dobrze, daliby Państwo narzeczonym, przyszłym małżonkom?
No powiem szczerze, że ja bardzo często, bo tak się składa, że jesteśmy obydwoje w poradni rodzinnej w Dębicy, w Świętej Jadwidze i generalnie rzecz biorąc ja mówię narzeczonym, zresztą no, staramy się być przede wszystkim świadkami swoją osobą, ale bardzo ważne jest, tak jak mówiliśmy, żeby się nie kłaść spać niepogodzonym, pierwsza sprawa. Drugie, żeby sobie mówić komplementy. To jest takie ważne w małżeństwie, żeby umieć dostrzec w tym współmałżonku dobro, żeby sobie robić prezenty. I tu jest właśnie ważne też, żeby poznać te swoje języki miłości.
Tak, no przede wszystkim to Jak się zna osobę, wie się, co ją cieszy, co jej tam radość sprawia, no to łatwiej coś później przygotować i no, trzeba się postarać, wiadomo, to wymaga też takiej naszej trochę inwencji twórczej, trochę zaangażowania.
Tak.
To nie możemy sobie tak pozwolić, że a zostawiamy, a to rocznica, dobrze, to jakoś to będzie, nie? <laughs> To drobny kwiatek nawet i tak nieraz kupić kwiatek, no to przecież co to za jakiś tak, nie można powiedzieć, że to coś szczytnego, nie? Kupuję kwiatek i wręczam żonie, no ale to jest właśnie, jak przynoszę ten kwiatek i żona to szybko kalkuluje, co to, jakaś rocznica czy co?
Nie, to jest po prostu z miłości.
Nie, no po prostu z miłości, to, bo dla ciebie, bo ty jesteś dla mnie najpiękniejsza.
Tak, i tu jeszcze bym, no tak jak mówiliśmy też to mówimy narzeczonym, żeby jednak ta modlitwa wspólna była. Bo na początku wchodzimy, tak jak mówiliśmy, w małżeństwo, modlimy się tylko wspólnie, ale później przychodzą dzieci na świat i one nas widzą modlących się, wiedzą, że ten Pan Bóg jest dla nas bardzo ważny, my ich później uczymy tej modlitwy i oni później jak wychodzą z domu, a mamy taką sytuację, bo nasza córka jest najstarsza już 4 lata po ślubie, więc ona jak wyszła z domu, to po prostu też to mogła ten model wprowadzić do swojej rodziny, prawda? Myślę, że to jest bardzo ważne, bo tak jak mówimy, że wspólna modlitwa jednak bardzo cementuje związek małżeński.
Taki świadomość, że jesteśmy tam dla naszych dzieci, tam takim właśnie wzorem, że widzą nas, jak my się odnosimy do siebie, jak przeżywamy nasze małżeństwo, to nigdy nie słyszą, żebyśmy się kłócili, że nie mamy takich problemów, że no to jest ważne chyba dla dzieci, bo mimo że mogą później wejść w takie związki, bo nie wiemy, w jakie wejdą związki czy co, ale mają jakiś taki wzór, że widzą, że można tak żyć, że no i ważne, żebyśmy dla siebie byli jak zawsze. Nie wstydzić się siebie. To my tak mamy taki zwyczaj zawsze za ręce chodzimy, że idziemy gdzieś, to prowadzimy się za ręce, to nie wstydzimy się tego, bo to tak od początku małżeństwa tak chodzimy i jakoś nie możemy powiedzieć, że się to znudzi, bo to jest dla nas przyjemność.
No i uważamy, że to... Ale uważam, że to jest bardzo piękne, bo mając taki staż małżeński, tak jak my, no to to jest też piękne, że po prostu ta miłość cały czas wzrasta, tak?
<laughs>
Ja mówię nawet do tych narzeczonych, mówię, słuchajcie Państwo, wy jesteście teraz młodzi, zakochani, pełni entuzjazmu, ale po prostu ważna jest ta pielęgnacja tego swojego małżeństwa, tego swojej miłości, tak? Tak jak kwiatek potrzebuje wody, nawozu, tak samo i my potrzebujemy tego bycia ze sobą, tego wzajemnego zaangażowania. My też mamy taki, można powiedzieć, taki rytuał, ale jak jesteśmy tylko w domu, mamy taką możliwość, to sobie robimy randki małżeńskie. Tak. <laughs> I to też staraliśmy się propagować od naszego początku. Wiadomo, że jakby nie było dzieci, to było trochę łatwiej. Jak były dzieci, to po prostu prosiło się tam o pomoc na przykład rodziców. Ale bardzo ważne było to pielęgnowanie tej swojej miłości, no bo to jest inwestycja na całe życie.
Taka odskocznia od życia codziennego, żeby razem być, czy razem kawę wypić, zjeść ciastko razem, to No i takie i ciągłe przebywanie, no, nawet przy posiłkach, no to żeby razem te posiłki, szczególnie w niedzielę, tak jak jesteśmy z rodziną, no to raczej taka tradycja u nas, że wspólnie spożywamy obiad, także jest i tak czas na rozmowę i to takie właśnie codzienna wymiana doświadczeń.
No to takiego celebrowania tej codzienności, tej miłości Państwu życzę. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy bardzo.
A ja zapraszam na kolejny odcinek.